Ta wystawa nazywała się Niewidzialna Wystawa i miała na celu pokazanie nam, piłkarzom Legii, jak wygląda świat ludzi niewidomych. My z jakimiś tam na pewno małymi obawami jechaliśmy na nią, ale z drugiej strony też zupełnie nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, co nas może tam spotkać.
No, w takim razie po co wieszak? Tak, skarpetki, ale po co? Dobra, słuchajcie, jak jest ktoś niewidomy, to nie ma wszystkich skarpetek czarnych, tak? E, ma różne kolory, więc wkładamy tam parę skarpetek, one się razem piorą, razem suszą i nie musimy ich parować. One są zawsze razem i tam pralka ich nie zjada, tak? Co jest za nim, to jest cyfra, a nie litera. Tak samo nie mamy małych i dużych liter, bo byłoby za dużo znaków, tylko mamy znak wielkiej litery, który nas informuje, że to jest duża, nie mała. Dwa, trzy, z prawej cztery, pięć, sześć.
Po takiej chwili, gdzie zostały nam przedstawione wszystkie gry, cały alfabet Braille'a i inne rzeczy, które pomagają niewidomym ludziom poruszać się po tym świecie, zostali zapro- zostaliśmy zaproszeni na, taki, na taką wycieczkę w świat niewidomych.
I e, tak jak tutaj zawsze liczymy, tam jest taka mapa, tylko i wyłącznie dla niewidomych, pamiętaj, bo ona jest oznaczona tylko braillem i czarnym.
Przez godzinę w całkowitej ciemności byliśmy w kuchni, byliśmy w łazience, byliśmy w pokoju, w przedpokoju, rozpoznawaliśmy przedmioty. Oczywiście poruszaliśmy się tak jak niewidomi cały czas po ścianach, rękoma. Mieliśmy za zadanie zgadnąć, co to są za przedmioty i nie ukrywamy, że to tak na dobrą sprawę uświadomiło nam, jakie mamy szczęście, że możemy żyć w tym zupełnie innym świecie. Na koniec zostaliśmy zaproszeni do baru, takiego, gdzie niewidomi robili nam herbatę, robili kawę, podawali zimne napoje, gdzie w takiej luźnej atmosferze rozmawialiśmy na temat tego ich życia.
I mamy też to. To są kubarytmy, czyli taki brudnopis do matematyki. Na tych kosteczkach mamy cyfry w brailu i znaki matematyczne. Układamy z nich sobie e, takie równania. Dobra, macie tutaj jakieś pytania?
Nie, pytań nie mamy, ale jesteśmy pod wrażeniem.
<laughs> Wiem, wiem jak to jest. Dobrze, to ja zapraszam Was jeszcze do...
Przycisk szukaj. Copyright tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa.
Jak słyszycie, ten program jest taki trochę niewyraźny, ten głos, tak? Jest to program N V D A, on jest darmowy i dlatego właśnie jest taki najprostszy.
My tak sobie rozmawialiśmy i później nawet do chłopaków mówiłem, że Mam nadzieję, że po takiej wizycie już żaden z nich nigdy na boisku nie powie, że go słońce zaczęło razić i źle zagrał piłkę, bo to by było zupełnie nie na miejscu. Świetne doświadczenie. Myślę, że mogę tutaj polecić wszystkim ludziom, aby poszli na tą wystawę, aby na swojej skórze przekonali się, jak ten świat niewidomych wygląda. Na koniec dwóch naszych zawodników, Kuba Rzeźniczak i Kuba Kosecki, zagrali w taką odmienioną formę gry w piłkę nożną, gdzie do piłki były wrzucone kulki, które poprzez sygnał dawały możliwość dla tych chłopaków złapania jej czy też kopnięcia.
To nie było łatwo. Mecz przegraliśmy, można powiedzieć, graliśmy z doświadczonymi zawodnikami w tej grze i, i nie było łatwo, a na pewno miłe doświadczenie. No tak, dla mnie to jest wielki podziw dla tych ludzi, bo, bo na pewno nie mają łatwo i człowiek z naszej perspektywy też wtedy docenia, jak dużo ma, bo, bo na co dzień to, że widzimy, wydaje się takie oczywiste, a dla nich jest to rzecz niedostępna, więc powinniśmy doceniać to, jak dużo dostaliśmy od losu.
Świetna inicjatywa na pewno ze strony tych niewidomych kibiców, którzy nie tylko śpiewali piosenki o Legii, ale także życzyli dalszych sukcesów. Wiedzą, że tego nie mogą zobaczyć, ale cały czas są z nami i ja muszę powiedzieć, że cieszę się, że tak znakomitych ludzi mamy jako kibiców Legii Warszawa.